Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym wam opowiedzieć o potędze Black Bolta, będącego liderem i królem Inhumans. Gdyby nasz najmądrzejszy człowiek Reed Richards nie zdradził Wandzie Maximoff informacji o jego potężnym głosie, ten zmiótłby szkarłatną wiedźmę z powierzchni ziemi. W momencie swoich narodzin jego moc przewyższała standardowe normy i tak potężnej rasy nieludzi, gdyż został on poddany działaniu mutagennej mgły Terrigen. W momencie przyjścia na świat, gdy tylko otworzył usta i zaczął płakać, praktycznie zniszczył całe centralne miasto Attilan. Był też odpowiedzialny za śmierć swoich rodziców, do której doszło w momencie, gdy chciał im coś powiedzieć. Wtedy to postanowiono zamknąć go w dźwiękoszczelnym pomieszczeniu, gdzie trenował wykorzystanie swoich mocy do dziewiętnastego roku życia. Siła jego głosu była zarazem jego atutem, jak i przekleństwem, nad którym musiał panować w każdej sytuacji, gdyż byle westchnięcie mogło zniszczyć wszystko, co kochał. Działo się tak, gdyż jego mózg zawiera unikalną cząsteczkę, która łącząc się z elektronami wytwarza niszczycielską siłę. Energia, którą kreował za pomocą głosu, potrafiła niszczyć całe planety i praktycznie żaden organizm nie mógł wytrzymać jej uderzenia. W pewnym momencie jego krzyk wyrwał dosłownie dziurę w samej rzeczywistości i rozchodził się podobnie do fali uderzeniowej wywołanej eksplozją bomby atomowej. Dzięki odpowiedniemu wyposażeniu i specyficznej antenie na głowie może lepiej kontrolować swoje moce i ukierunkowywać je w konkretną stronę. Potrafi też przenieść ją w konkretny element ciała, dlatego też pozwalało mu to zwiększać siłę fizyczną, czy też generować wiązki energii z rąk. Podczas jednego z pojedynków skupił elektrony wokół swojego ciała, co pozwoliło stworzyć mu potężną barierę ochronną, dzięki której przetrwał uderzenie meteoru. Ta sama moc pozwalała mu również tworzyć antygrawitony, które umożliwiały mu swobodne latanie, dzięki czemu mógł podróżować z prędkością hipersoniczną. W walce zazwyczaj wykorzystywał swoje inne nadnaturalne zdolności. Jego czysta siła fizyczna pozwalała mu ścierać się z takimi postaciami jak Namor, Thor, Gladiator czy też Hulk. Przy czym Zielony Osiłek przyznał Black Boltowi, że ten dorównuje mu pod względem siły. Jego niesamowita szybkość pozwalała mu łapać wystrzelone pociski i być przy tym zupełnie niewidocznym dla człowieka. Pozwoliło mu to między innymi złapać najszybszego nadczłowieka, Quicksilvera. Siła i szybkość szła w parze z nadludzką wytrzymałością. Dzięki tej cesze Black Bolt mógł walczyć bez jakiegokolwiek zmęczenia, gdyż jego organizm nie wytwarzał toksyn w mięśniach. Odporność na obrażenia fizyczne pozwalała mu przetrwać upadek z kilkuset metrów, jak i nic sobie nie robić z ciosów Thora czy też Thanosa. Co ciekawe, posiadał również doskonałą koordynację ciała, zwinność, jak i zmysły, pozwalające unikać mu zagrożenia.
Jako przedstawiciel nieludzi był również długowieczny, gdyż proces starzenia jego organizmu był bardzo powolny. Dysponował również mocą telepatii i był przy tym odporny na ataki mentalne. Będąc uczniem Karnaka, potrafił, używając swoich nadludzkich zmysłów, wykrywać słabości swojego przeciwnika. Był również doskonałym dyplomatą, współpracującym z O N Z i Stanami Zjednoczonymi, jak i mistrzem walki wręcz, co zademonstrował, pokonując w czystej walce Ikarisa, lidera Eternals. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy przedstawiające moce różnych bohaterów, piszcie swoje pomysły w komentarzach, a być może usłyszycie co nieco o swoich ulubionych postaciach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!